Dobry wieczór. Przede wszystkim zacznę od, od gratulacji dla drużyny, całej drużyny, za, za zwycięstwo i, i awans do, do kolejnej rundy. Duże podziękowania dla, dla naszych kibiców, dla wszystkich, którzy dzisiaj wspierali nas ze stadionu, bo, bo już tutaj Kamil wspomniał o, o warunkach i dla nas to jest bardzo ważne, że, że, że kibice są z nami i wspierają nas niezależnie od tego, w jakich warunkach wszyscy musimy grać. Dlatego wielkie podziękowania. I też dziękuję bardzo Dawidowi i e, mojemu przyjacielowi i, i, i całej, całej Warcie za, za te dwie potyczki, e, za, za dobrą sportową rywalizację. Wiem, że dzisiaj są niepocieszeni, ale wiem dobrze, w jaki sposób pracują i, i wiem, że ta praca finalnie się obroni. Trzymam za nich mocno kciuki. E, A co do podsumowań, jeżeli chodzi o, o, o naszą drużynę, <clears throat> to powiedziałem drużynie w szatni, że, że jestem z nich dumny. Bardzo z tego, nie tylko z tego, że, że wygrali i awansowali, ale z tego, w jaki sposób grają, z tego, w jaki sposób się rozwijają, przede wszystkim jak, jak mentalnie e, zwyciężają właśnie w takich meczach, kiedy biorą odpowiedzialność za środowisko, w którym mają grać, skupiają się na tym, co mają robić, skupiają się na tym, co zrobić, żeby grać dobrze i finalnie wygrać mecz. I mimo tego, że, że warunki do gry są ciężkie, nie ma co ukrywać, to staramy się być wierni swojej filozofii i, e, i konsekwentni w tym, w jaki sposób chcemy na boisku wyglądać. Za to im bardzo dziękuję i jeszcze raz z tego miejsca gratuluję. Dziękuję.